A, już nic nie zostało. Mam dynię!
Mówiłaś, że to w tamtą stronę.
Nie, mówiłam, że to w tę stronę.
Wcale, że nie.
Nie możemy się zatrzymać, Buczek znów zabłądził.
Ostatnia szansa.
Uwaga, skręcamy.
Zaczekajcie, to... Ślepy tor.
Wilson, ja muszę na chwilę... O, o, nawet czarodziej nie zrobi z tego lodów.
To wszystko, co udało mi się znaleźć.
Ślepy tor.
Mm, pokażcie no mi, co tam macie. Jesteście...
Bezużyteczni.
Nadzwyczajni.
Nadzwyczajni? Nadzwyczajni?
Widzę tu orzechy, jagody, jeżyny. Z tych wyśmienitych owoców stworzę dzisiaj nowy gatunek lodów. Nazwę go owocowe Tutti Frutti Frostiniego.
Może lepiej tutti frutti, nutki i buczka.
O, jeszcze czego?
Tak, nadam im imię moich najlepszych asystentów.
Super, hiper!
Co? Hmm.
Widziałeś, to nasz nowy smak.
Hmm.
A teraz szef mnie wzywa do siebie. I jak Frostini ma skończyć swoje lody, jeżeli ciągle ktoś mu przerywa?
Nie martw się, ja tutaj będę miał wszystko na oku.
Tak, my tak samo.
O, wiecie, jak możecie pomóc Frostiniemu?
Jak?
Szukając dla niego owoców na nowe smaki.
Tak! Cała naprzód!
Uff, teraz muszę tylko dowieść Frostiniemu, że jestem jego najlepszym asystentem. Hmm. Skończę za niego te nowe lody. Najpierw napełnię pudełka. Zaczynać!
Jest! Załatwione! <laughs> O, ty się przegrzałeś, bracie.
Nie, tylko że tutaj jest gorąco. Wskakuj, jedziemy.
Niech ktoś przykręci te straszne bańki.
Ja lubię bańki. Więcej baniek, proszę.
Nie mogę pracować w takich warunkach. Kto widział, żeby tak traktować supermodela?
To ostatni na pokazie ten ma kanciaste koła.
Wszyscy już skończyli pracę. Dasz mi teraz wolne?
Niech ci Morgan najpierw sprawdzi silnik, czy się nie przegrzałeś.
O, dobra.
Chyży, jak pragnę zdrowia, uśmiechnij się. Masz sprawić, żeby wszyscy chcieli mieć ten wagon.
Cezary, nie ruszę się więcej nawet o centymetr, jeżeli nie zlikwidujesz tych przeklętych baniek.
<laughs> Zawsze ja, ja, ja. Powiedz no mi, czy ty czasem myślisz o kimś poza sobą, Hektorku?
O, a, nie licz na to, że wystąpię na pokazie. Chyba że osobiście przyjdziesz mnie błagać o przebaczenie.
Będziesz czekał, aż ci zderzaki zardzewieją.
Jestem teraz trochę zajęty. Może później.
Eee, dobra, nie ma pośpiechu.
Wszyscy świetnie się spisali. Próby zakończone. Proszę zająć miejsca.
Powodzenia, kochani! Trzymajcie się!
Ale fajna zabawa!
Muszę zdążyć na ten pokaz. Hmm, jadę na skróty. No do licha. Co za pech.
Nowy wagon Straży Pożarnej przedstawia nasza Kaja!
Lepiej zaczynajmy. Wilson dołączy później. Pamiętajcie, dzikie zwierzęta bardzo nie lubią, żeby im przeszkadzać. Zachowujcie się cicho i poruszajcie powoli.
Cicho i powoli. Jasne.
Widzicie? Małe żyrawiątko.
Jest bardzo płochliwe.
Koko! Brunek! Teraz się wtapiam w tło. Koko! Mudambo! Koko! No gdzie się wszyscy podzieli?
A to jest czarny nosorożec. Ma doskonały słuch, ale wzrok mu trochę szwankuje.
Ale ma róg. Czy jest niebezpieczny?
Nie, jeśli jesteś ostrożna i traktujesz go z szacunkiem. Kiedy się czegoś przestraszy, zaczyna szarżować.
Szarżować?
Tak, przestraszony nosorożec może być naprawdę groźny, dlatego nie wchodźcie mu w drogę, a nic się nikomu nie stanie. Hmm, lepiej pojadę zobaczyć, co się tam dzieje. Zaczekajcie tu.
Koko, odsuń się trochę.
Nic mi nie będzie. On nas nie widzi, myśli, że to krzaki.
Widzisz? Mówiłam ci. Uff. Jaki potężny! Niesamowite, że jest tak blisko.
A! A! Koko! Brunek! Hop, hop! Cii. Jesteście tutaj?
O, robi się gorąco. Nigdy nie lubiłem takiej pogody.
No nie!
Zostało dwadzieścia pięć sekund.
Och, co za pech! Szybciej!
Cześć, Cezary.
Dzień dobry.
O, nie chcę wrócić na poziom pierwszy. Tylko nie to.
Zostało piętnaście sekund.
Piętnaście!
Uważaj! Oj, co ty robisz?
Och, miałaś czerwone światło, Koko.
Oj, mój łącznik.
Gnaj, Koko! Gnaj, Koko! Gnaj, Koko!
Trzy, dwa, jeden. Poziom trzeci zakończony.
Och, ciuchciastycznie!
O, całe szczęście, że jesteście.
Dobra, o nic się nie martwcie. Zamkniemy linię i załatwimy to.
Tor jest uszkodzony, Edziu. Trzeba będzie go wymienić.
Tak, bez dwóch zdań. Co się tutaj stało?
Koko przecięła mi drogę na czerwonym.
Koko? O nie.
O, ktoś mnie musi odholować do warsztatu. Nie mogę sam jechać w takim stanie. O, jestem wstrząśnięty.
<laughs> Lepiej go zabierz, Hugo.
O, mój biedny łącznik.
Koko jeszcze nigdy tak długo mnie nie szukała. To najlepsza kryjówka na świecie!
Hugo? Nie wiem, co się stało z Koko. Możesz odholować Pita do warsztatu?
Dobra. Już jesteśmy.
Poddaję się.
Posłuchajcie, co wam powiem. Koko ma uszkodzone koło. Ona i Wilson nie wezmą dziś udziału w zawodach.
Co ty powiesz? Ach, biedna Koko.
E? Co się dzieje? A! O nie! Lepiej stąd wiać!
O, tutaj jesteś, Hugo. No chodź, musimy potrenować.
Super!
Juhu!
Do stu kotłów.
O, a cóż to ma być, jak słowo daję?
Pojęcia nie mam, pierwszy raz widzę takie coś.
Czekajcie, to ja, Wilson!
Czy to ty, Wicusiu?
Dlaczego masz na sobie tyle tego żelastwa?
Bo pracowałem z magnetycznym dźwigiem i teraz sam jestem jak magnes. Pomóżcie mi!
Morgan, mam dobrą nowinę! Znalazłam zapasowe koło! Ciuchciastycznie!
Najlepszy sposób na rozmagnesowanie to wstrząsy. Musimy tylko potrząsać z całych sił.
O, o, w głowie.
<laughs> Moje gratulacje! Od dziś należysz do klubu gwiazd.
<laughs> Świetnie!
Ale fajnie! <laughs> Klub Gwiazd Zosi to będzie najlepszy klub w calutkim stacyjkowie!
Tak! Wszyscy będą chcieli do niego należeć.
A, na świst pary. Będę tu siedział do późnej nocy.
Jeszcze tylko parę.
Cześć, Zosiu. Słyszałem o twoim klubie gwiazd i chcę do niego należeć.
Najpierw musisz zrobić coś niezwykłego.
Och, ee... Ej, Laura, rzucisz mi swoją piłkę?
<laughs>
Tak, świetnie. Tada!
Niestety, nie pasujesz do mojego klubu, kolego.
Och, do licha.
Głowa do góry. Ja uważam, że jesteś jak to słonko.
Serio?
I wiem, jak ci poprawić samopoczucie. Chodź za mną.
Mój. Dla mnie. Mam cię.
Jak zwykle nic nie zostawiasz dla mnie.
Właśnie, że tak.
Właśnie, że nie.
Cześć, Nutko i Buczku. Chcecie być w moim klubie?
E, co to za klub?
To zgrana paczka ciuchciaków, które lubią te same rzeczy i dobrze się razem bawią. Super!
Hiper!
A co trzeba zrobić?
Oj, łaskocze!
Zbieram śmieci dziś od rana. Fajnie zbierać śmieci też. To zabawa niesłychana i dlatego zbieram je.
Dobra, ym, zbierać liście to zabawa. Coś tam, y, coś tam, y, łatwa sprawa. No i tak dalej.
Hmm.
Nutko, serdeczne gratulacje! Przyjmuję cię do mojego klubu!
Hurra!
Muczku!
Na peron.
To nie jest z całą pewnością.
Emilko, masz trzy minuty spóźnienia.
Nic się nie martw, zaraz to nadrobię. Oj, jestem przed czasem. Opuściłam trzy stacje.
To nic takiego, lecę.
Ojej, ale się nazbierało.
Nic nie szkodzi, pomoc nadchodzi. Gotowe.
Ale to moje zajęcie. Co mam teraz robić?
Zaraz odstawię za ciebie te wagony na miejsce.
Ja już sam to załatwię, dzięki.
Odsuń się proszę, pomogę ci.
Nie trzeba.
No puść, ja to zrobię.
Powiedziałem, że się tym zajmę.
Co ja narobiłem? Strasznie mi przykro, tylko naraziłem cię na niebezpieczeństwo.
Przejrzałem twoją grę.
Naprawdę?
Zawsze musisz być w centrum uwagi i może to się sprawdza w twoim świecie, ale tutaj to nie działa.
Tak, właśnie się tego uczę.
Jeżeli chcesz być jednym z nas, to przestań udawać superciuchcie. Jesteśmy drużyną, pracujemy razem. Ech, zaraz sprowadzę pomoc.
O mały włos, myślałem, że mnie poznał. Nic z tego nie będzie. Nie mam pojęcia, jak być.
Zwyczajną ciuchcią w niezwykłym dramacie o życiu po drugiej stronie szyn kolejowych. Ciekawe, jak mu idzie w nowym wcieleniu.
To strasznie trudne, kiedy się ma supermoc. Już wiem.
W porządku. O, a, czy to kamera? Ho, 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 ho.
Doskonale.
Cisza na planie. Akcja! Akcja!
Rety.
Lepiej już pójdę.
Zbieram śmieci dziś od rana. Zbierać śmieci fajnie jest!
O, Zosiu, czy mogę cię sfilmować? Robię film dla pani burmistrz o Stacyjkowie.
No oczywiście, że możesz. Niech żyje Stacyjkowo! Gotowe!
No nie.
Ojej.
Powodzenia, Zosiu.
Zbieram śmieci dziś od rana, lecz to już nie bawi mnie. To robota.